Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w MudRunner. Tak, jakby się ktoś pytał, dlaczego jestem w tej samej bluzie, ponieważ nagrywam następnego dnia przynajmniej jeszcze dwa filmy z Mudrunnera, ponieważ niedługo nie będę miał po prostu jak nagrać. Wszystko objaśniłem zresztą w filmie Od zera do snajpera w odcinku 11, jeśli się nie mylę, więc najwyżej wam gdzieś tu podlinkuję. Na samym początku praktycznie o tym wspomniałem, także bez zbędnego biadolenia przechodzimy do farmienia. Znaczy, to nie jest farming, no ale wiecie, nie wiem, co chciałem powiedzieć, po prostu chciałem zrymować, także przechodzimy do Mudrunnera. Także okej, witajcie w gierce, zaczynamy, kontynuujemy sobie torfowisko, tak, torfowisko, ponieważ dzisiaj nie mam jakiegoś zbytnio wielkiego planu, oprócz tego, że odblokowaliśmy sobie w poprzednim odcinku ten oto warsztat i mamy tutaj tartak, w którym są trzy kłody i musimy sobie... A czekajcie, bo tutaj był gdzieś po drodze punkt tartaczny. Aha, tutaj jest. Skład drewna. Okej, a ile nam da na przykład to? 4. To wtedy będziemy mieć 7. No niestety, a te duże? Jest tutaj gdzieś duże? Z żurawiem tutaj może przywozić ładunki, średnie kłody też. To co może większego? A, bo tu nie zjechałem. Aha, ale jestem głupi, ja nie zjechałem na sam dół. A tutaj na dole jeszcze są. Tu jeszcze jest przyczepa warsztatowa. Tylko że ona ma 2 punkty, a to też ma 2 punkty, lol. A dobra, bo to jest dodatkowe. A siodło dodaje nam na przykład naczepę z cysterną i tak dalej. To daje 4 kłody. Wspornik żurawia. Dobra, siodło. Dobra, zamontujmy sobie to. To będziemy mieć 6. I weźmy sobie jeszcze skrzynię. Gdzie jest skrzynia z drewna? Tutaj. Tu mamy już teraz 6 kłód. Czyli będziemy mieć jeszcze jedno wolne drewno. Chyba że to już wszystko weźmie. No to dobra, to ruszajmy sobie najpierw tutaj. Później zjedziemy sobie tutaj, a następnie z tego punktu pojedziemy sobie tutaj. Także co, no ruszamy. Chociaż na stację benzynową nie muszę ruszać, to okej. No to od razu sobie pojedziemy do punktu tartacznego. Także co, no ruszamy, nie? Muszę sobie zawrócić. Właśnie tutaj mniej więcej, gdzie jest to... Gdzie jest właśnie tutaj ta stacja benzynowa, ponieważ tak będzie nam prościej tam później wyjechać. Wiem, że skrzynia będzie mi trochę przeszkadzać, w sensie ta przyczepka, ale damy radę. Także co, no ruszamy. Nie muszę tankować, ale dotankuję. Dobra, ruszamy.
Dobra, także jesteśmy już praktycznie pod samym tartakiem, więc załadujemy sobie do pełna wszystko, całą skrzynię, więc całe dwie skrzynie w sumie w zasadzie. Niestety nie wiem, jak to wyjdzie i czy przypadkiem nie... Bo czy przypadkiem nam się paliwo nie skończy, plus czy przypadkiem nie będziemy zbyt ciężcy. W razie co mogę uruchomić sobie patrol UAZ-a, że tak to ujmę. I jak będzie taka potrzeba, to sobie doładujemy paliwko. Okej. Krótkie kłody. Ale ja chcę to przewieźć.
Okej. No i możemy jechać. Także zrobiłem tutaj spore kółko, ale no niestety inaczej się tutaj nie dało. Także muszę ponawracać tutaj trochę. Szkoda, że niestety nie da się pojechać w tamtą stronę. Znaczy da się, ale no drzewa nas blokują. Więc będziemy musieli trochę ponawracać, ale to pojedziemy już do tamtego tartaku, więc widzimy się już po prostu przy tartaku, tak? No tak. W ogóle teraz zauważyłem, że patrzcie, tu normalnie benzynka jest. Znaczy, nie wiem, czy, bo to kopci jak diesel, więc to powinien być diesel w tej ciężarówce. Ale no jest takie kolorowe, jakby to była właśnie benzyna, nie? Ciekawe. Ciekawe w sumie. Nie wiem, czy to jest bug, czy to faktycznie tak miało być, ale śmiesznie, że to takie coś zostało. No a diesel powinien być taki właśnie białawy chyba, jeśli się nie mylę. Bo wiem, że olej właśnie głównie jest taki białawy, jak się wyleje gdzieś na przykład do kałuży czy coś. Dobra, nieważne. Przechodzimy do timelapsu.
Dobra, także paliwko nam się już praktycznie że skończyło. Mamy 17 litrów, 16, więc doparkuję tutaj jakoś tak ładnie, żebym miał jak nawrócić sobie cysterną. I co? I będziemy musieli zostawić tutaj niestety nasz ładunek. Tutaj. Tutaj zostawię, żeby było ładnie jak nawrócić. Także dobra, wyłączmy sobie już silnik. Wyłącz. Ok. No i co? I będziemy sobie B131 mamy tutaj. Czy mógłbym dojechać? Tak, mógłbym tym dojechać tutaj. Ok, także zobaczmy. I tutaj mamy 200 paliwa, to weźmy sobie... Aha, to przedni wydech. I co trzeba jeszcze? Siodło. Aha, dobra, bo to jest ta duża przyczepa, a to ja nie potrzebuję aż takiej. Zamontujmy sobie też koło zapasowe. I gdzie jest ta mała cysterna? Przyczepa skrzyniowa. To nie. Naczepa z paliwem, 1600 litrów. No to to nam dosłownie wystarczy. No i co? No tyle. Tylko pytanie, czy... Aha, naczepa z paliwem 0. To weźmy tą ciężarówkę do warsztatu. Ale, a mogę do tego warsztatu odholować? Nie mogę? Czemu? A, bo do najbliższego. Dobra. To tak, czyli jestem w dupie. No cóż. Misja ratunkowa musi niestety zaczekać, ponieważ muszę dotankować tą cysternę, także widzimy się, jak już dotankuję po prostu, nie? Także dobra, dla was to była chwila, moment ogólnie, ale już jestem przy tej ciężarówce. Tylko problem jest taki, że nie mam paliwa w cysternie. No i niestety muszę ominąć tą ciężarówkę i pojechać sobie Tą, co aktualnie jadę. Ale niestety właśnie tą trasą, czyli dłuższą i tą właśnie bardziej z błota uwaloną, że tak to ujmę. Generalnie to nie wiem, czy przypadkiem nie ma takiej cysterny, jak właśnie mam tą naczepę, w takim czymś, jak na przykład macie te nadwozie skrzyniowe z drewnem, czy coś w tym stylu właśnie. Jeżeli tak, no to spieprzyłem sprawę, ale no trudno, no już pojedziemy z tym. W 800 litrów czy nawet 600 by wystarczyło z palcem w dupie, ale wziąłem tą, bo nic innego tam nie widziałem, a ta ma 1600 w sobie. Dobra, także ja po prostu może nawet nie będę wam już pokazywał dalszej trasy, tylko po prostu wam to wytnę i w międzyczasie zatankuję. Wykaraskam się z tego błota, zatankuję i po prostu widzimy się, jak już będę przy ciężarówce z pełną cysterną. Także okej, witajcie po dosyć krótkiej przerwie dla was. Ogólnie to byłem już na tyle blisko warsztatu, że mogłem się cofnąć, więc... Znaczy cofnąć, no... Przybliżyć sobie trasę do właśnie tego warsztatu. I miałem naczepę z paliwem, która zawiera aż 1600 litrów. I tak, spierdoliłem sprawę do takiego stopnia, że dosłownie pierwsza pozycja to jest cysterna paliwowa. Nie wiem, czy w tamtym warsztacie tego nie było i to jest tylko w tym, ale w każdym bądź razie najprawdopodobniej jestem po prostu ślepy, ponieważ mogłem zamontować tylko tą, co dociążyłoby mi tył i nie musiałbym aż tak cisnąć na tym AWD i blokadzie dyfra, a ewentualnie tylko, aż tak tylko na AWD. Albo tylko na blokadzie dyfra. No dobra, nieważne, w każdym bądź razie spierdoliłem sprawę, ale akurat dużo do roboty nie było, także ta ma pojemność 900 litrów, która w zupełności nam wystarczy. I co? No, ruszamy po prostu do... Jak to się nazywa? No tutaj, na stację benzynową, tak? Zatankujemy sobie i ciężarówkę, i naszą cysternę. No i ruszamy po prostu, nie? Także dobra, sobie zaparkuję tutaj tak, żebym miał jak wykręcić. Zatankuj, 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 zatankuj. Tak o. I ruszamy. Także ja sobie jeszcze tutaj nawrócę, bo chciałbym się dostać... Nie tu, znaczy tutaj, ale sobie zaznaczę po prostu tak trasę. Dobra. Także ruszamy. Także okej, witajcie już po przerwie. Jesteśmy właśnie już pod tą ciężarówką. Także co? Zaawansowany, cysterna paliwowa i zatankuj.
Tak, i mamy już wszystko chyba, nie? Tak. Dobra. Gdzie jest ten tartak? Tutaj jest tartak, także sobie zaznaczę tartak. Tą ciężarówkę sobie już po prostu wyłączymy. Zaparkuję sobie ją tutaj tak trochę na przypale, ale pojedziemy sobie już tą. I w końcu będziemy mogli wykonać zadanie, mianowicie będziemy mogli sobie już w końcu zrobić tartak po prostu, przynajmniej jeden na 100%. Nie pamiętam, co to za bardzo daje, oprócz expa czy tam jakichś tam innych punktów, ale to zobaczymy. Zresztą jak dzisiaj starczy jeszcze czasu, to może wyciągniemy jakiś pojazd, żeby go odblokować. To wszystko się zobaczy. Zależy po prostu, jak wyjdzie czasowo, także nie przedłużając, timelapse. Także dobra, witajcie już po przerwie. Jesteśmy już praktycznie pod samym tartakiem, więc możemy sobie rozładować nasz cały sprzęt, nasz cały dobytek. Dobra, chyba tyle styknie. Rozładuj. Rozmiar nie ma znaczenia, no bo nie ma. Dziękujemy, tu wszystko dostarczono. Aha. Czas gry 1,5 godziny praktycznie. Zużyte paliwo 578, odholowane pojazdy 3 na 7, odblokowane warsztaty 2 na 2, odkryte punkty obserwacyjne, przejechany dystans, zaoszczędzony czas 3. Ukończono z balansem gry tryb uproszczony. 6 gwiazdek dostałem.
Zdobyto punkt postępu, odblokowano nowe mapy i pojazdy. Nie no, kontynuujemy sobie rozgrywkę, bo właśnie chciałem sobie jeszcze między innymi właśnie to sobie odholujemy. Tak, do najbliższego warsztatu. Kurde, znowu ta kamera obsrana. Wyłącz silnik. Odblokujemy sobie, myślę, że cysterna paliwowa, aha. A no tak, bo mam skrzyniową. Czyli tutaj też mogłem sobie... Mhm. Nie, ale myślę, że damy sobie... Gdzie jest to do naprawiania? Liczba punktów warsztatu 1. A czemu jest niedostępne? Koło zapasowe. Przeszkadza. Furgonowe. Dobra, zamontujmy sobie naprawkę i mamy już tutaj ten... Tak, mamy już tutaj rzeczy do naprawiania, także ok. Weźmy sobie to. I ile nam tutaj zostało litrów? 644 litry. Ok, to sobie też myślę, że cofniemy. Tylko, że to do tamtego chcę się cofnąć. Dobra. Bo chciałem ogólnie wyciągnąć sobie na przykład K700. I później możemy jeszcze B131 nawet. Także byśmy sobie pojechali później nawet tą cysterną tutaj. Dobra, to zmieńmy się na... Nie tą, tylko na tą. Tak, zmieńmy się na tą ciężarówkę i pojedźmy sobie w stronę tego K700. Także zostało nam jeszcze trochę czasu, że tak to ujmę, więc możemy go przynajmniej naprawić, spróbować go wyciągnąć, czy coś w tym stylu. Także tędy jeszcze nigdy nie jechałem, ale myślę, że nie będzie aż tak ciężko. Ale mega się zdziwiłem, że nie trzeba tutaj wszystkiego robić, bo myślałem, że po prostu będzie trzeba zrobić przynajmniej dwa tartaki, albo po prostu wszystkie tartaki zrobić, żeby odblokować ocenę końcową, że tak to ujmę. No cóż, no gdybym wiedział wcześniej, no to bym po prostu uratował wszystkie wozy, zrobił wszystko. Dopiero później ukończył sobie grę w cudzysłowie. Chociaż nie samymi gwiazdkami i innymi tam pierdołami człowiek żyje, nie? Więc dobrze, że przynajmniej możemy kontynuować rozgrywkę, bo tak jak powiedziałem, zrobiłbym sobie tutaj to wszystko na 100%. Dobra, chyba dobrze jadę. Tak, cały czas prosto praktycznie. Także widzimy się na miejscu.
O wow. Czyli to jest ten K700. To będzie jakiś Caterpillar? Coś w tym stylu? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jak gdzieś znajdę, to wam najwyżej wkleję na ekran. Odblokowano. Okej. K700. On coś tutaj potrzebuje? Nie, ale jest trochę uszkodzony. Dobra, wiecie co? Zmieńmy pojazd na ten i odblokujmy sobie przy okazji tamten, co jest dalej i zobaczymy, kto potrzebuje większego jakiegoś tam zaopatrzenia, że tak to ujmę. On gdzieś tutaj zaraz na prawo był za taką rzeczką, jeśli się nie mylę. Nie tutaj, tylko tam gdzieś. Tak? Tak. B131. Okej. Także dobra, jesteśmy już pod B131. Jest to znacznie większy pojazd niż tym, co ja się na przykład poruszam. Znaczy znacznie, no nieznacznie, ale jest większy od naszego pojazdu. Chyba. Nie, jest taki sam, on po prostu tak wisiał. Okej. To zmieńmy sobie pojazd na ten i zobaczmy. 220, paliwo takie. No dobra, już możemy sobie w sumie, skoro tutaj już jestem, to możemy sobie go naprawić. Okej. Także pojadę sobie jeszcze do tamtego. Jeśli chodzi o cysternę, to w sumie nie potrzebujemy cysterny już nigdzie, bo mamy tutaj zaraz blisko stację benzynową, a ten K700 starczy mu paliwa. Także w następnym odcinku najwyżej poodblokujemy sobie resztę samochodzików, a póki co po prostu będę wracał do K700, żeby go naprawić. No i nie wiem, w sumie to tyle. Generalnie to tej rzeczki nie spodziewałem się, że ta rzeczka będzie taka dosyć porywista plus głęboka dosyć, bo możecie zauważyć, że no teraz to się topi, ale wcześniej to tak mega się zdziwiłem. Oho, chyba nie ruszę. Dobra.
Grunt to złapać grunt. Tak. No i jest. Grunt złapany, więc ez. Także dobra, jesteśmy już przy K700, więc możemy go sobie też naprawić trochę. Stanę sobie tutaj. Jest naprawiony. Także to tyle w sumie. Mogę się cofnąć do warsztatu. Tym. Okej. Ja sobie podjadę trochę gdzieś indziej. Na przykład tutaj. Dobra. Możemy się do... Aha, bo tutaj są B131 razy 2. Razy 3 nawet. Kurde, tu mamy 3 takie ciężarówki. No ale dobra, cofnę się do tej i ruszymy sobie tutaj do stacji benzynowej, ale to już zrobimy sobie w następnym odcinku, ponieważ nie chcę, żeby to zbyt długo trwało. Także jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie zostawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.